I już prawie mamy wrzesień. Bo to co, dwa, trzy dni i po sprawie. Wskoczyłem do lasku, bo już nie ma takich bardzo mocno skwarów, upałów. Kureczki jak najbardziej są. I kurek, od razu powiem Wam, jest bardzo dużo. Także jeżeli ktoś jest amatorem kurek i lubi, ja, ja lubię, świeżutkie to wręcz uwielbiam, to naprawdę można się wybierać spokojnie. Na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej kurki są. Zobaczymy, czy prawusy zobaczę, czy podgrzybki będą. Pochodzę i wszystko będziecie wiedzieć. I kilka dni temu byłem tutaj, ale nie wyzbierałem wszystkich. I mam piękną okazję pozbierać tak jakby moje hodowlane. Proszę. I to są te, które wystają, bo bardzo dużo jest pod listkami. Spójrzcie, jakie ładne. A tu gigant. Kura gigant. Moja ręka. Rozglądam się, bo tu ostatnio też koźlarze się pojawiły. Czerwone. Koźlarze czerwone. I może gdzieś tu jakiś mały zabłąkany stoi. I kolejny dzień, w którym trafiam piaskowce. Młodziutkie.
Tu chyba zjedzony już, tak. Ale to nie piaskowiec, coś innego. Żuki zeżarły. Krótko i na temat. Na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej grzyby są. Kurek całe masy po prostu. Gołąbki wyskakują. Prawdziwki znalazłem, ale dwa robaczywe, więc no powiedzmy, że trzeba szukać. Piaskowce wyskakują też. Także kto lubi grzybki, to nie ma co czekać, bo są. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmu.